Dobry wieczór, Joanna Głowacka, Telewizja ATV. Jesteśmy dzisiaj w Elektrowni Powiśle na pokazie najnowszej kolekcji Paprocki Brzozowski. A ze mną jest wspaniała pani Katarzyna Dowbor. Dzień dobry, pani Kasiu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Kasiu, proszę nam powiedzieć, czego pani się spodziewa po pokazie tej najnowszej kolekcji?
No ja to rzadko bywam na pokazach mody. Cieszę się, że <laughs> będę tu mogła spotkać moją synową, mojego syna. I to jest też taki moment, kiedy wreszcie, mimo że oni są zajęci, będę mogła jakby z nimi spędzić ten czas. Ale jeżeli chodzi o samą modę, ja nie jestem może jakimś znawcą mody i osobą, która tym żyje, ale z przyjemnością patrzę na piękne dziewczyny, świetnie ubrane. Ten duet ma rzeczywiście świetne pomysły, fantastyczne. Z przyjemnością zobaczę.
A jeżeli chodzi o pani styl, tutaj już pomijając, wiadomo, że musimy ubrać się elegancko na jakieś wyjścia i tak dalej, ale taki styl na co dzień, w dniu codziennym, to ma pani jakiś specjalny, czy zależy od dnia, od humoru, jak to wygląda?
Ulubiony styl dresy. <laughs> Ale myślę, że teraz te dresy są tak piękne, tak wymyślone. Ja mam parę takich kompletów, które są takie może trochę za bardzo młodzieżowe, ale dlaczego starsza pani nie może być w młodzieżowych ciuchach? Ja uwielbiam. Ja cały czas, mnie się wydaje, że jestem młoda, <laughs> więc się staram. Natomiast rzeczywiście takie fajne, wymyślone, jakieś dobre komplety dresowe są naprawdę super.
Też się zgadzam, pani wygląda fenomenalnie każdego dnia, więc serdecznie gratulujemy. A pani Kasiu, zapytam o pani jakby pracę zawodową. Teraz pani jest prezenterką Pytania na śniadanie. Proszę powiedzieć, jak się pani czuje? Czy pani się tam spełnia? Czy to było pani marzenie prowadzić właśnie ten format?
To jest mój powrót, dlatego że ja już Pytanie na śniadanie wiele lat temu prowadziłam, bo <laughs> to jest program, który jest ponad 20 lat na antenie i tych prowadzących było po prostu tylu. Ja myślę, że każdy gdzieś tam kiedyś próbował tego formatu. Ja się bardzo cieszę, że pracuję na żywo. Uwielbiam pracę na żywo. Uważam, że to jest takie prawdziwe, bo tego się nie da zmontować, tego się nie da poprawić. Jak się wpadło, to się wpadło. Trzeba z tego wybrnąć. Ma się refleks, to się uda. Jak się nie ma refleksu, to się nie uda. To jest fajne. No, ja to bardzo, bardzo lubię i myślę, że tego mi trochę przez te ostatnie 10 lat brakowało. Właśnie tej takiej adrenaliny spowodowanej tym, że jestem na żywo i że może się coś wydarzyć. Każdy dyżur to jest taka właśnie adrenalina i chyba każdy człowiek potrzebuje tego takiego kopa, którego dostaje, kiedy dzieje się coś w jego życiu.
Tak, taka pozytywna adrenalina szczególnie to jest bardzo fajnie. A jeżeli właśnie chodzi o najbliższe plany zawodowe, coś jeszcze pani ma w zanadrzu? Jakiś może nowy program?
No ja myślę, że widzowie muszą poczekać trochę, ale zobaczymy. <laughs> Zawsze coś, jak jest coś nowego, to jest rzeczywiście też kolejna adrenalina, jest fajnie. Czekajcie Państwo i oglądajcie.
Tak, czyli tutaj będziemy śledzić, obserwować bacznie, czyli coś się nowego szykuje. Pani Kasiu, pozwolę sobie na koniec zapytać, bo tutaj no, jest to ostatnio temat na czasie, czyli decyzja tutaj Maćka Dowbora, który no, pożegnał się z Polsatem. Co pani o tym myśli? Czy to jest dobra decyzja? Też jak on się z tym czuje?
Ja myślę, że mój syn jest dorosły i podejmuje swoje decyzje, a ja w każdej decyzji, którą on podjął, z nim będę. Zawsze będę go wspierać, zawsze będę o niego walczyć i będę dbać o to, żeby się dobrze z tym czuł, ale to są jego decyzje, on jest dorosły, on je podejmuje i ja trzymam kciuki, żeby mu się wszystko, co sobie wymyślił, udało.
Bardzo piękne podejście. Pani Kasiu, to serdecznie dziękujemy za rozmowę. Życzymy wszystkiego najlepszego. A Was, proszę Państwa, zapraszamy do śledzenia, bo szykuje się, coś się szykuje. <laughs> Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.